Majówka archeologiczna w Chodliku trwa w najlepsze. Na Chodelskim Grodzie znów pojawili się kupcy, rzemieślnicy i wojowie, no i zwiedzający. Turyści biorą udział w grach i zabawach, próbują też swoich sił, rzucając włócznią oraz strzelając z łuku.
Wielkim zainteresowaniem cieszą się pokazy walk. Podczas tegorocznych pojedynków można się dowiedzieć, w jaki sposób nasi przodkowie zdobywali kobiety. Nie były to ani romantyczne kolacje, ani bukiety róż, choć nazwać by to można randką w ciemno.
Moja żona! Jaka twoja, ty do owieczki!
No, tylko nie za bardzo, wystarczy ci reszta po ślubie, ruszaj! Oto zwycięzca! Godny ręki mojej córki zwyciężył! Córko moja piękna, pokaż mu swoje oblicze!
Na Chodelskim Grodzisku atrakcji nie brakuje. Każdy przybyły tu turysta może spróbować słowiańskiego życia poprzez naukę dawnego tańca, udział w warsztatach garncarskich, degustacji kuchni dawnej czy wybijając monetę. Są specjalne gry i zabawy, są konkursy z nagrodami oraz mnóstwo ciekawych informacji do zdobycia. Ale to nie wszystko, czego możemy doświadczyć w Chodliku. Dodatkowymi atrakcjami są specjalne warsztaty archeologiczne, w których każdy, bez względu na wiek, może spróbować swoich sił jako archeolog. W Chodliku zobaczyć można również replikę pochówku, dzięki czemu zwiedzający mogą się przekonać, jak w czasach funkcjonowania grodu chowano ludzi. Największe atrakcje tegorocznej majówki wciąż są przed nami. W sobotę, późnym wieczorem, na Chodelskim Grodzisku odbędzie się pokaz teatralny oparty na mitach i wierzeniach Słowian oraz Wikingów. Ponad trzydziestu wykonawców przy udziale Teatru Ognia wykona efektowne przedstawienie, które na długo pozostanie w pamięci przybyłych gości i na które już teraz wszystkich gorąco zapraszamy.
Marek, do której? Do trzeciej. Do trzeciej.